Witaj w poniedziałek, lećmy z makijażem szybkim i poprawiającym nastrój. Włosy mi się nie chcą ułożyć, wiecie, dzisiaj ten dzień, Bad Hair Day, ale makijaż wiem, że zrobię w kilka minut i zapraszam Was na wspólne malowanki. Zrobiłam już całą pielęgnację. Pamiętaj, że jeszcze dziś możesz dołączyć do metamorfozy, która się odbędzie w tym tygodniu i przetestować te produkty do pielęgnacji. Jeżeli nie masz swojej konsultantki kosmetycznej, nie znasz kosmetyków Mary Kay, albo przyglądasz mi się tutaj, to wpadaj, pójdzie do Ciebie pudełeczko pełne piękna i przez 2 dni będę Cię prowadzić, jak ich użyć i zobaczysz, jak spektakularną zmianę poczujesz na swojej skórze już po tych 2 dniach takiej świadomej pielęgnacji. Możesz zostawić komentarz, próbki lub możesz do mnie napisać na priv i wszystko Ci powiem. Dostajesz próbeczki ode mnie bezpłatnie, natomiast płacisz tylko za przesyłkę 20 zł. No i wracamy do makijażu. Zobaczcie, jak ekspresowo wyrównuje koloryt skóry podkład. Kocham ten podkład, niewielka ilość. Nawet dzisiaj nie nałożyłam bazy. Dzisiaj robimy ekspresowy makijaż. Mogę sobie dołożyć. Dokładam zawsze właśnie w tej strefie T i zwłaszcza tutaj koło nosa i na brodzie, gdzie nieświadomie często się dotykamy i ścieramy makijaż, więc właśnie strefa T jest 2 warstwy, a na pozostałej części jedna warstwa. Przejechać sobie delikatnie warto też dziewczyny, żeby nie było żadnych odcięć. Jeżeli masz odcięcia, to trzeba popracować nad podkładem. Możesz do mnie napisać i dobiorę Ci idealny podkład i tak dobieram podkłady online, wysyłasz mi zdjęcie i przygotowuję dla Ciebie kilka próbek, które według mnie będą pasować i masz je czy w pudełeczku piękna, czy indywidualnie. Dziewczyny, robię taki miks dwóch podkładów, czyli podkładu takiego w odcieniu brzoskwiniowym, który przepięknie ściąga delikatne przebicia fioletowych żyłek, a często wiele z Was ma po prostu taką ciemną tą okolicę oka i nic się z tym nie da zrobić i czasem trzeba to po prostu pozasłaniać. No więc ten brzoskwiniowy odcień zrobi Wam robotę. Zobaczcie, jak pięknie już oko całkiem inaczej wygląda. I właśnie ta brzoskwinka, widzicie, tutaj mamy, przebija nam taka, większość z nas ma właśnie tutaj taką żyłkę, która mocno przebija i sprawia, że wyglądamy na zmęczone. Więc tutaj ta brzoskwinka nam ściąga ten fiolet, a drugi korektor, który używam, taki rozświetlający, dodaje nam świeżości i zobaczcie, jak całkiem inaczej wygląda twarz. I ten korektor nakładam w taki trójkącik, tak? Nie tylko pod samym okiem, tylko tutaj na cały ten trójkąt pod tą częścią oka. No i od razu Wygląda to inaczej niż zaledwie 3 minuty wcześniej. Teraz puder. Puder pozwoli mi, dziewczyny, utrzymać ten makijaż cały dzień. Nie omijajcie pudru. Jeżeli macie poczucie, że u Was puder podkreśla suchość skóry, napiszcie do mnie, dobierzemy puder, który nie będzie tego robił. Między innymi ten puder, który ja używam, to jest puder ze skwalenem roślinnym i on, dziewczyny, daje nawilżenie tak naprawdę, więc te skórki nie będą widoczne. No i zobaczcie, ekspresowo jeszcze sobie dołożę. Ekspresowo mamy pierwszy etap makijażu, i ostatni etap pielęgnacji, bo właśnie to, co teraz zrobiłam, to jest, dziewczyny, takie ubranie dla naszej skóry. Ubranie, które chroni naszą skórę przed wiatrem, przed słońcem, przed zanieczyszczeniami, przed smogiem. To wszystko właśnie sprawia, że nasza skóra jest zabezpieczona. Teraz nakładam tusz do brwi, wyczesuję nim brewki i ja mam hennę zrobioną i ona teraz jest taka, te brwi są ciemniejsze. Ja wolę wersję, kiedy one są jaśniejsze. Uważam, że wtedy takie jaśniejsze odmładzają. Ale to też pamiętajcie, że makijaż to jest coś, czym się mamy bawić i mamy się w tym dobrze czuć, więc zrób wersję, którą Ty najbardziej lubisz, wyczesuję je i gotowe. I teraz oko. I oko zrobię, dziewczyny, i na całą twarz. W ogóle dzisiaj nałożę jedną paletę. Wszystko właśnie mam w jednym miejscu i dlatego kocham tą paletę, bo w bardzo łatwy sposób wszystko masz w jednym miejscu, nie masz tych kosmetyków nie wiadomo ile. A wiecie, czasem jak masz mniejszy wybór, to łatwiej Ci się malować, łatwiej Ci się ubrać. Wiecie, jak to jest też czasami. Mamy tyle ciuchów w naszej szafie, a mamy poczucie, że nie mam się w co ubrać. A tymczasem jak mamy kilka, to dobrze dobranych, to nie ma problemu i poranki są szybkie. Bronzer. On jest matowy, szybciutko sobie rozprowadzam taką ilość, na jaką mam ochotę, bo inaczej wygląda ten makijaż wieczorową porą, a inaczej, kiedy robię sobie makijaż na co dzień. Nie zapominam o tym też, żeby resztkami przejechać w tych okolicach, bo ukrywamy podbródek, ukrywamy, dziewczyny, delikatnie opadające chomiczki, tak, także to wszystko, proszę. Jedno dotknięcie, ale jest efekt. Teraz rozświetlacz.
Teraz rozświetlacz. No i odrobina różu. Dajcie znać, czy używacie róż. Ja kocham. Kocham i to są takie, o popatrzcie, dotknięcia, a po prostu robią niesamowitą robotę. I teraz jedna paleta, popatrzcie. Dzisiaj mam jedną paletę, więc dzisiaj naprawdę ekspresowy makijaż. I dziewczyny, nałożę go w takim ułożeniu, jak on dokładnie jest na palecie, chociaż nałożę te trzy cienie. Zaczynam od... Ojojoj, ojojoj, poczekajcie, bo pomyliłam cienie, muszę pędzelek przetrzeć, bo chciałam zacząć od najciemniejszego, a ja chcę od najjaśniejszego. Czyli zaczynam od tego cienia i nakładam go, jeszcze sobie przetrę. Dzisiaj bazą pod te cienie jest, dziewczyny, jest korektor, który nałożyłam i tak w wewnętrznym oku ten najjaśniejszy, potem na środek ten troszkę ciemniejszy i najciemniejszy, dziewczyny, w zewnętrznym kąciku oka. Przejeżdżam resztkami na dolnej powiece i teraz, dziewczyny, troszeczkę ściągnę nadmiar i to wszystko rozblenduję. Kocham tą paletę właśnie za to, jaka jest szybka i jak pięknie te cienie się łączą. Popatrzcie. Wyciągam troszkę tu ku górze i makijaż no idealny na poranek, na to, żeby właśnie zrobić coś ekspresowo. Popatrzcie, gotowe. Jak sobie za mocno wyjedziesz, to możesz sobie wziąć pędzelek, na którym masz resztki i omieść i zobaczcie, jest zrobione. Robimy szybciutko drugie oko, identycznie, czyli najjaśniejszy cień w wewnętrznym kąciku oka, potem ten troszkę ciemniejszy, no i odrobina tego najciemniejszego i rozblendowuję wszystko do środka i tak ku górze, tak żeby otworzyć tę opadającą powiekę. I mamy to. Czekajcie, teraz muszę sprawdzić, czy jest równo. Nie, muszę dodać troszeczkę ciemnego cienia na dolnej powiece, żeby zrównoważyć prawe z lewym. Wezmę sobie jeszcze inny pędzelek, bardziej precyzyjny, pędzelek kuleczka. To jest pędzelek z naszego zestawu. Zresztą wszystkie pędzelki, które używam, dziewczyny, to są pędzelki z naszego zestawu. W tym zestawie jest 6 pędzelków.
I bardzo Wam je polecam, bo pędzle, cienie, to ma znaczenie. Możecie się do mnie umówić na bezpłatną, moje klientki mogą się umówić do mnie na bezpłatną konsultację i tak naprawdę na bezpłatną lekcję makijażu. Zapraszam Was, dziewczyny, do tego. Jeżeli u mnie kupujecie sobie cienie, to umawiamy się i tymi cieniami robimy potem lekcję makijażu. I możesz przetestować, ja Cię prowadzę krok po kroku, więc masz dodatkową, niesamowitą możliwość właśnie nauczenia się prostego, szybkiego makijażu. Zrobione. I teraz, co teraz? Teraz oczywiście tusz do rzęs, który podkreśli i mocniej otworzy to oko. I w tym tuszu, teraz używam takiego tuszu, który się nazywa Fanorama. On ma taką głębię, taką mocną czerń i pięknie robi taki efekt, jakby dziewczyny jeszcze dodatkowo kreskę zrobić na tym oku. Właśnie ta czerń robi taką robotę. Natomiast też pamiętajcie, że ten pędzelek u samym u szczytu ma też włoski i te włoski sprawiają, że jak zaczniesz malować w ten sposób, który teraz widzicie, czyli tą górną jakby główką, to wszystkie rzęsy, ja mam dużo małych rzęs, bo piję kolagen i one cały czas niesamowicie rosną, to wszystkie je wyczesujesz i robisz niesamowite zagęszczenie. Teraz drugie oko, to samo. I do tego takiego delikatnego brązu na oku damy sobie mocną różową szminkę, żeby ożywić twarz. Lubię mocne kolory na ustach, lubię czerwień, lubię taki właśnie mocniejszy róż i zaraz zobaczycie, jak to ładnie wszystko będzie korespondować, więc może być to świetny makijaż na randkę, na wyjście z przyjaciółką, ale też do pracy. I już muszę zetrzeć dziewczyny balsam, który miałam nałożony. Pamiętajcie, żeby nawilżać mocno usta, zwłaszcza jeżeli robicie matowe szminki, a ja lubię matowe szminki. Matowe szminki mają to do siebie, że one pięknie wyglądają, dłużej się trzymają, natomiast też trzeba mocno pilnować przy nich właśnie nawilżenie. I to jest jedna z moich ulubionych różowych szmineczek. Pokazywałam Wam ostatnio moje 4 faworyty. No i lecimy z tym makijażem. Gdyby miało być idealnie, to jeszcze fajnie by było obrysować usta kredką.
Ale mi, dziewczyny, do perfekcji daleko. <laughs> Dla mnie ma być zrobione i mam taką zasadę: ważniejsze niż perfekcyjne, ważniejsze zrobione. Więc no włosy jakoś się tak tutaj zaczynają układać, fryzurka zrobiona, jakąś taką szopę zrobiłam dzisiaj, zobaczcie. No dobra, ale nie o włosach tutaj <laughs> dzisiaj, tylko o makijażu. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Życzę Wam cudownego poniedziałku i do zobaczenia jutro. Wszystkie produkty, które użyłam, oczywiście są dostępne u mnie. Możecie sobie je zakupić albo po prostu napisać do mnie i dobierzemy taki komplet spersonalizowany specjalnie dla Ciebie. Trzymaj się, pa pa!